Dzisiaj jest 21 marca, znaczy pierwszy dzień kalendarzowej wiosny. Tak jak widać tutaj pięknie drzewa kwitną, zielona piękna trawa, wiosna całą gębą, jak to się mówi, liście na drzewach. Patrzcie, tu krzewy, jakie duże już są. O, róże, krzaki róż, jakie wielkie są. Naprawdę niedługo będą kwitły. Jeszcze nie ma pąków, ale już wszystko jest możliwe. Także taką mamy pogodę zimą. Prawie całą zimę mieliśmy podobnie. Nie było tyle nie było kwiatów, ale było ciepło. 10-15 stopni. To jest zima u nas tutaj. To jest właśnie drzewo laurowe, liście laurowe, które kupujecie w sklepie, a u nas tutaj jest na drzewie, obrywa się i ususzy. Jest za darmo. Całe drzewo liści laurowych. Bardzo wysokie. Tulipany kwitną, także no wszystko pełnia wiosny, także po 17 stopni ciepła, jak jest słońce, to się chce żyć. Narcyzów po ulicach mamy bardzo dużo. Jak jadę, zawsze widzę narcyzę na ulice przegradzające ten jezdnię po środku. O, tu jest bez, już też nie będę, już dopiero 21 marca, a już jest bez taki, także już niedługo, za tydzień będzie gdzieś kwitnął. Także o, tutaj róże, dzikie róże tu są na płocie, a tu jest takie bardzo kolące drzewo. Nie można tego liścia złapać, bardzo kujące, bardzo sztywne te kolce. Naprawdę ohydne to jest to drzewo. Najlepszy płot był z tego drzewa, nikt by nie przeszedł. A tu jest już pietruszka jaka duża. Pięknie jaka pietruszka, dlatego że u nas jest ciepło. Nasz klimat jest bardzo ciepły tutaj w Vancouver, najcieplejszy klimat w całej Kanadzie. A to jest pelargonia, która przeżyła całą zimę na dworze. Tutaj jest cebula już jaka duża, o, nawet ziemniaki jakie już wyszły po 3